Podania do Ennaliego to był pomysł przedmeczowy, czy pomysł, który się w czasie meczu nałożył, bo super były wrzucane mu na nos prawie.
Trzeba na tego zawodnika sprzedać, nie? To co? Trzeba robić dalej. Był Włodarczyk, <laughs> był Jokota i <laughs> następny jest Ennali.
<laughs> Dokładnie.
No nie, no trzeba wykorzystać jego szybkość. Ja z nim zawsze mówię na treningu przed meczem, że jak masz taką szybkość, to nie przychodź na naszą połowę i się kiw, bo tracisz siły, tylko szukaj miejsca na wolnym pole, ja ci dam te piłki. No i dzisiaj tak było i no super, że się udało, ale miał tam jeszcze parę sytuacji kontry, gdzie mógł się lepiej zachowywać, lepiej podać, to musi poprawić, ale jest dalej młody i myślę pokazuje swoją szybkość, swoją jakość, co ma. I jak masz taką szybkość, to jest bogactwo, no bo jak takie coś dzisiaj masz w piłce, no ja go już nie dogonię niestety, ale no cieszę się na niego, że mu dobrze idzie.
On ma bogactwo w szybkości, a czy wy macie pieniądze od zarządu, bo kibice też o to pytali.
Zostaliśmy część zostaliśmy chyba wczoraj albo przedwczoraj, a na resztę czekamy.
A jest ten termin poniedziałkowy, o którym mówił Erik na konferencji, że obiecano, że do poniedziałku już będzie wyczyszczone wszystko?
No nie wiem, jak taka jest informacja, to poczekamy. No, był komunikat, że będzie wszystko zapłacone. Nie wiem, do koniec tygodnia, albo co tam pisało. No i no dalej czekamy i mam nadzieję, że to w tym tygodniu będzie zapłacone, ale no szacunek dla nas, drużyny, że w takiej sytuacji to można się też wpierdolić na dół i grać o spadek, jak tak wygląda. I fajnie, że nam idzie i reszta się załatwi.
O to chciałem też spytać, bo
Ograliście dzisiaj lidera. No i pytanie, bo tam w czołówce jest taki wyścig żółwi momentami. I tak czasami sobie myślicie, że można by to wykorzystać. Ja nie mówię o pucharach, ale no jeszcze odrobić, a nuż zobaczyć, co się stanie w końcówce.
A nie, ja zawsze mówię, od kiedy tu jestem, że Górnik Zabrze jeszcze nie jest taki poukładany klub, żeby atakować czołówkę. Powidać też te najlepsze kluby, co w tamtym roku grali kwalifikacje na puchary, no to też nikomu się, no nie wszystkim się udało. To nie jest tak łatwo, no trzeba być poukładanym, trzeba mieć spokój, No, każdy wie, jak u nas wygląda, też nie ma dyrektora, prezesa i tak dalej, dużo kontraktów się kończy i tak dalej. No myślę, nie trzeba o tym myśleć, ale też mówiłem, no jakaś szansa, to wychodzimy na mecze, żeby wygrać, przecież nie gramy, nie wychodzimy z liderem dzisiaj i mówimy, ach słuchajcie, jest lider i oddamy te punkty, tylko walczymy i tak robimy. Jest teraz ile? 6 punktów, to jest dwa mecze. I no teraz tak niestety gramy tak nie o nic, ale no możemy więcej do góry patrzeć.
W tym minionym tygodniu byli przedstawiciele firm, które chcą kupić Górnika w Zabrzu. Ma pan jakiś sygnał od swojego przyjaciela z Niemiec po tych wizycie?
Ja chcę też jedno wyjaśnić, bo no, jedno jest, że prywatność ma być, ale no, jak ja jestem, to jestem, tam jest Zarys i jest Tomasz Hanzla, no i ja się z nim spotykałem i no, jest tam plan. Z tym trzecim nie znam firmy, nie znam, kto to jest. No nie robicie błąd, że ja mówię, musi być prywatność i obojętnie kto. Dla mnie jest ważne, z kim ja będę pracować, jak ja będę pracować w Górniku. Mam na to kontakty, już mówiłem, mam plany i tak dalej, ale to muszą też być poważne ludzie. Ludzie z planem, ludzie, co kochają Górnika, ludzie, co przychodzą na stadion, co czują to, bo Górnik to nie jest normalny klub, to trzeba być ze sercem ambitny i to mogę potwierdzić, że te ludzie, z kim rozmawiałem, to jest ta firma Zarys i Tomasz Hanzla, no to mam, ale na koniec decyzja nie jest u nas. Jakby była inna decyzja, to muszę zobaczyć, jaka przyszłość będzie u mnie w Górniku.
Ale ta wizyta w siedzibie klubu, przejrzenie papierów nie zniechęciły Tomasa w żaden sposób od tej inwestycji? Bo oni mieli okazję wreszcie zajrzeć do papierów klubowych, także...
Na to nie mam informacji, no bo na razie się w tym nie bawię, to muszą te ludzie same sobie analizować, ale jak tam mam od nich takie informacje, no to ciężko takie warunki stwierdzić, jakie to są. No, mówię, zobaczymy. Ja zawsze mówię, że na razie gram w Górniku, kocham tu i kocham na razie grać na boisku, ale też chcę pomóc, żeby to poszło wszystko do przodu, ale chcę pomóc nie po jakąś stronę, kto mi coś mówi, co mam robić, tylko chcę to też trochę poukładać na przyszłość, jak ja to trochę widzę, ale to jeszcze nie jest ten czas, no bo na razie jestem piłkarzem.
Lukas, ty mówiłeś parę tygodni temu, kilka tygodni temu, jak pytaliśmy cię o te rozmowy, powiedziałeś, że dobrze by było, żeby to się przed zakończeniem sezonu rozwiązało, żebyście na obóz jechali już ewentualnie z nowym właścicielem, bo potem jest trudno to wszystko poukładać. Jeżeli to się...
To jest moje zdanie, no
Okej, ale jeżeli to się nie...
jak ja bym nie byłem piłkarzem, jak teraz jestem, no to bym wszedłem to i by to kupiłem jakoś i by wyłożyłem tą ofertę. I z mojej perspektywy, jak ja by byłem właścicielem i chcę kupić klub, no to chcę to kupić przed, no to chcę kupić zawodników, chcę mieć plan na sezon, I tak dalej, no to jest chyba jasne. No, nie da mi to z mojej perspektywy wziąć to, a wszystko już jest połapane, nie? I no o to mi chodziło.
A gdyby się to nie stało, bo nie wiem, jak się potoczą te rozmowy, to jak ty będziesz patrzył na ten rok kontraktu jeszcze w Górniku?
Normalnie. Gram i
Niezależnie od tego, co się stanie, zostajesz.
no zobaczymy. Są jeszcze parę meczów, potem jest lato, jest urlop i tak dalej. Jak ja zawsze mówiłem, ja tak moją przyszłość mam w moje ręce. Widać, że na boisku teraz tą rundę mi dobrze idzie, mam trzeci punkt na koncie. Zobaczymy, no myślę, ciężko takie coś opuszczać, jak się widzi, że da się radę jeszcze na boisku grać na dobrym poziomu. Ale jeszcze raz mówię, no musi też wszystko pasować. Dla mnie to jest ważne i dlatego też tu przyszłem do Górnika, żeby też pomóc za boiskiem.
Skoro masz ważny kontrakt, to tak naprawdę najgorętszym transferem latem może być transfer Lukasa Podolskiego, jeżeli uzna, że w Górniku już nie chce grać.
Jak ktoś wyśle ofertę, no to zobaczymy, co będzie. No, jak oglądałem mecze, to chyba to nieźle wygląda z mojej perspektywy. I no cieszę się, mam radość na boisku, cieszę się. Oczywiście nie biegam te 12 km, ale to też niepotrzebne. Idzie też inny sposób grać piłkę. I zobaczymy, no jak mówiłem, ciężko by było to odpuścić, takie coś, ale zobaczymy, co będzie następne tygodnie, miesiące, jak to wszystko się będzie układać.
Wymieniałeś zawsze FC Köln, wymieniałeś być może Turcję, a zawsze jeszcze Arabia Saudyjska, gdzie mistrz świata byłby pewnie chętnie widziany.
No pewno, chyba tam nie ma dużo mistrzów świata, co tam grają w tej lidze, to by się przydało. Jakby zapłacili dobrą kasę, to by, no tak, nie wiem, z 20 milionów euro za mnie do Górnika to by było fajnie, nie? Nie, mówię, my się tu czujemy dobrze jako rodzina, jesteśmy tu, jak mówiłem też, miało być rok, teraz już jest prawie 3, się cieszę z tego, że jesteśmy zdrowi, że mam radość na boisku i że teraz nam idzie dobrze na boisku i no, że nie musimy już prawie patrzeć, żeby tam gdzieś spadnąć z ligi.
Trener Urban tak trochę gorzko, ale zażartował, że bieda scala, pytany o tą sytuację finansową, że łączy jakby, tak buduje zespół od środka, taką jedność,
Co to znaczy?
To, że nie macie wypłat.
zamienia w jedność.
Wykuwa charakter, jest wam łatwiej, bo na tej biedzie.
Czy to rzeczywiście tak jest?
Jak jest... Który tu biedny?
Że czujecie, że ta cała akcja też was zjednoczyła bardziej?
A nie wiem, no pokazało ta akcja, jak nie wyszliśmy, ten protest, jak był, że nie wyszliśmy na boisko, to pokazuje, że zawodniki nie są zadowolone z tego, no ale Ja myślę, takie podejście na boisku to chyba nie ma dla mnie, no nie mogę na chłopaków odpowiadać takie pytania. Ja jak wychodzę na boisko, no to tam wszystko, no bo są też ludzie, którzy, no odpowiedzialność jest za tych ludzi, za kibiców, ludzie, co przychodzą na stadion i tak dalej, no to trzeba walczyć, trzeba grać, no, ale też może być taka sytuacja, może w innych klubach albo gdzieś, gdzie takie coś, że możesz się tam no, wszystko jakoś zabiegać i grasz tam gdzieś o spadek, no bo tak nie wygląda różowo poza boiskiem. Ale miarę te, jak mówiłem przedtem, że no komplement dla trenerów, dla naszych piłkarzów, że tak walczymy, że tak wychodzimy i że tak gramy. No i to mnie cieszy i to pokazuje, że w szatni jest super charakter, że zawodniki, które przyszli do nas i tak dalej, są poukładane w głowie i wszystko dają siebie. No i widać te mecze u siebie, te kibice i to wszystko. No to jest coś wspaniałego i każdy ma na to też odpowiedzialność.
Moje ostatnie pytanie, Wielkie Derby Śląska już prawie za chwilę. Czy przy takiej karierze bogatej, takich wielkich doświadczeniach czuć jakiś dreszcz emocji dodatkowy, że będzie Stadion Śląski, mecz z Ruchem w barwach Górnika?
Oczywiście, no już tyle derby grałem na świecie, że no też szkoda, że tam wyszłem, że nie dają nam więcej biletów. To jest takie jak się mówi w przedszkolu, takie zachowanie, że no, wycinane i tam nie dają was biletów, bo może atmosfera nasza będzie lepsza na stadionie jak od nich i tak dalej.
Dziecinada.
No, takie zabawy, zawsze jest, musi być derby, no też kibicowsko, musi, mówię, nie ma się, nie musi stadionu spalić albo jakieś walki tam nie muszą być na stadiona, bo za stadionem, no ale to jest fajne, no jak jest stadion pełny i tak dalej i te kibice są, te kibice są, no to jest dlatego ja gram piłkę, no i derby, co ja grałem na całym świecie, to zawsze tak było, tam nigdy nie było, że nie wiem, kibice nie zostali swoją pulę całą i tak dalej, nawet zostali też więcej i tak dalej. Grałem w Turcji, czy to w Kolonii, czy w Japonii, czy gdzieś tam grałem, zawsze byli fajne, fajne, fajne derby, no i o to chodzi, no. I się cieszę na to i zobaczymy jak to wyjdzie. Ruch na razie też dobrze gra, zbiera swoje punkty, będą walczyć o wszystko, ale my też, no bo to jest derby. Jedne już my wygrali tu u siebie i chcemy następne wygrać.
A które z tych derbów, które grałeś, są dla ciebie takie no, wzorcowe, takie największe, najbardziej emocjonujące, najwięcej ludzi, najwięcej emocji? Które z tych? W Stambule?
Z Stebule, no tam jest taka atmosfera gorąca, że to tam fajnie się gra. No i mówię, to o to chodzi, że też kibicowsko, no to jedna strona no jest 5000 z Fenerbahce było, a reszta z Galatasaray i tak dalej. No to jest coś fajnego, jak stadion jest pełny, a nie tam tylko jeden u góry tam w kącie gdzieś siedzą parę kibiców po nie wiem co. No i no to jest takie coś, co, no takie derby, no. Mam moją bramkę z Ruchem tu u siebie, to są takie fajne momenty. Ja myślę, na każdym derby chyba strzeliłem bramkę. I to jest coś fajnego, to są takie momenty, co się nie zapomina. I jeszcze jak mecz jest wygrany 1-0 u siebie, stadion pełny i tak dalej. To są takie fajne momenty. I jedziemy za parę tygodni na następne derby i wychodzimy tam, żeby ten mecz wygrać.
Łukasz, jeszcze jedno pytanie o mecz. Pierwszy raz grałeś dzisiaj z Kozukiem. Jak byś opisał tego piłkarza? Pierwszy raz od początku, tak?
No widać, że dużo biega, że dużo walczy, taki jak z Japonii, bo tam też grałem prawie 3 lata. To są ambitnie, walczą, dużo biegał, dużo pracy też robił, co może ludzie nie widzą, ludzie tylko widzą asysty, bramki, a jak tego nie ma, to już jest do wora, ale ja to inaczej widzę, dobrą robotę robił, dużo biegał i tak dalej, ale to też nie jego pozycja, tak na dziewiątce i tak dalej, on lepiej jest tak no na skrzydłach, jako dziesiątka tak trochę, a nie tak całkiem przodu. No ale taki był mecz, taki trener wybrał system, no bo Jagiellonia ma swoją jakość, też rozgrywaniu i tak dalej. Na koniec wygraliśmy mecz, no to co, nie ma nic co marudzić.
Dzisiaj odebrał koszulkę z numerem 10 Włodzimierz Lubański. Ty Lubańskiego nie mogłeś na boisku widzieć, ale rozumiem, że jako dla człowieka z Sośnicy, czy związanego z Górnikiem, to nazwisko ma znaczenie. I fakt, że nosisz ty dziesiątkę też na plecach.
No oczywiście, no to widać, chłopaki z Sośnicy to mają coś i mam nadzieję, że po Lubańskiego i po Podolskiego następny jakiś się wyciągnie z Sośnicy, żeby tu grał w Górniku i no co mam powiedzieć, dzięki takich ludzi ja tu mogę stać, my możemy grać, dlatego jest taki stadion, bo jakby takie legendy jak on nie grali i robili te bramki i tak dalej, nie prowadziliby tą markę Górnika Zabrze na zewnątrz, no to by ja dzisiaj tu by nie stałem i może Górnik był, by nie było, albo był jakiś tam A-klasie albo coś. I dzięki tych kopalni, co ludzie pracowali i takich piłkarzy jak on, jest ten Górnik tam, gdzie jest.
Dzięki bardzo.
Ja dziękuję Ci bardzo.
Dzięki bardzo.